By co, to już Gocha stanęła i jej tyłek było widać. Wszystko było od razu widać. Gocha, się nie wypinaj, bo ci wszystko spadło. No i gdzie idziesz? Już piwo chlać? Kurwa. No. No i dobrze. No. I co, Gocha, tańczysz tą nogą? No. No, ty wiesz, no, no. No, a jak? Pan Franek. I to jest wszystko takie, że Gocha gdzieś co poszła, zarabia kamerę, ruchła i wszystko. I wiadomo, jak to by było. Jaca stanął też. I Magical przyszedł, właśnie otero i donata dostali. Dobra, na razie.